Witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku. Dziś niedziela, a więc podsumowanie tygodnia. I dzisiaj tak w nocy pomiędzy drugą a trzecią zaczął padać śnieg i do tej pory pada. Tutaj powychodziły z kurnika tylko kasi gęsi, parę kur i trzy indyki. Wy po co tutaj wychodzi? Wy to idźcie sobie do kurnika do ciepełka posiedzieć. A u króli będzie trzeba to dzisiaj. Jedni mówią, żeby im sianka więcej dołożyć, ale to chyba im dołożę. A drudzy mówią, żeby im to yy, folią tutaj tą całą kratę zategować. Gęsi i kaczki mają największą radochę z tego. One się w tym śniegu tarzą, kąpią się. O. A tu do tego pola to trzeba wody dolać. Bo już zamarło tam w ogóle, lód tylko tam jest. I tam do kurnika wstawiłem kurom yy, karmidło i poidło, żeby tam miały pić liliputy i mała kucia. Siedzą w kurniku. Może o, cztery gołębie tylko wyleciały? Że było ich pięć. Nie, no to chyba na dachu siedzi, jak się nie mylę. W domu, bo on tak latał, latał, ale go nie widzę teraz. Nie ma go na dachu, może z tej strony, albo gdzieś do środka wleciał. Bo go nie widzę tam u siebie na dachu. Wróci. Jak nie wróci, to nie wróci. Ale chyba wróci. Albo tutaj w kurniku siedzi i też mam smutną informację, bo ten gołąb, co w czwartek go znalazłem, on dzisiaj rano już zdechł. Bo tu on był potłuczony, jak go prąd kopnął, jak on w klatkę piersiową upadł. To już było wiadomo. I też wczoraj na wieczór przywiozłem, dostałem cztery nowe gołębie, ale jeden to jest taki fajny. Takiego koloru to że nigdy. Tutaj są te trzy i ten srebrny taki ładny. Takiego koloru to żem nigdy nie widział. Tu są te trzy, ten szary, srebrny i czarny. A tu jest kolejny, takie. Wczoraj cztery dostałem gołębie. Ładne. Ten, ten szary, ten srebrny to mi się najbardziej podoba. I gołębie tutaj trzy spały w nocy. I tutaj sianka im trochę dałem. I oczywiście kury tutaj już. Pan Heidi tutaj musiał. Nie bój się, nie bój. O, Firuś, ty tutaj chcesz. Proszę, chodź sobie, Firunia. Chodź. Czarnulek. Chodź.
W ciepełku macie być. Kuciu, a czemu ty tutaj siedzisz, a nie z innymi? Nie jesteś tam z mamą? Co? Jak ta reszta? I dzisiaj patrzę, co te perliczki się tak gonią, co one się tak gonią, a one mysz mają w dziobie. W tym tygodniu dwadzieścia siedem jajek kury mi zniosły. Nie bój się, Indysia, nie bój. Jest dobrze. dwadzieścia siedem jajek mi zniesły. W tym tygodniu to tylko ten gołąb padł. Kurczę. Czego coś latasz, nie bój się. Zobaczymy. To wam się da więcej słomy, króliki. I też prawdopodobnie szarka ma się kocić na święta lub po święta. Ja jakoś tak. O, przyleciał. Już pięć ich jest. Śląskich. A ja teraz śląskich mam dziewięć. I siedem sztaficerów. To razem ile ich jest? szesnaście. A czemu siedem, a nie osiem? Bo było najpierw osiem sztaficerów, ale gdzieś jeden sztaficer się zabłąkał. Nie, nie wiem, gdzie on jest. Żółty. No to to nie wiem, gdzie on jest. Tutaj muszę wody wlać kaczkom i gęsiom jakoś. Do witaminy im dam. To pewnie w domu muszę w ciepłej wodzie to poidło, żeby lód puścił. Ja już chyba poidła będę brać do domu jak w tamtym roku. Do domu biorę poidła. Czy tu są jajka jakieś? Kura, nie bój się. Nie ma. Może doniosą. Z dwa to będzie w tym tygodniu by było dwadzieścia dziewięć. Jest tu? Nie ma jajek dzisiaj, chyba nie ma. I też w, w tym tygodniu niesła. Pierwsza zaczęła niesie jajka, ale ona niesie białe. I ta pani co przelatuje. A wy co? Suk. To nie jest mrożący śnieg, nie zamrozi was. Ta pani ruda zaczęła też nieść jajka zielone. A ona bardzo małe niesie te zielone. Jak gołąb, takie małe jajka niesie. Chodź się tam. Chodź, Pompi. O, pom Pomponio tutaj. Idź. Chmurka, idź, chmurka. O, skręcaj, no. Idealnie. I, do, i tu do małego pomieszczenia idziesz.
Ty, pulpet! Ty to tu nie wychodź! A pani co? Ty pani to tu powinna być. Jeść to... W... O, chmurka! Nie, nie, nie. Wy mi tu nie wychodzicie. Tu biedna tu sława przerażona, wypuszczę was dzisiaj. Ale za zimno. Zjem tylko obiad i, wy, i wyjdziecie. Zrozumcie. Wy nie będziecie siedzieć. To jest dla gołębi! Nie dla ciebie! I taka tutaj polityka ich jest. Coś nowego to muszą zrobić. I też tutaj jeszcze muszę tak przybić deskę tutaj, żeby małe gołębie czy jajka się tu nie sturlikały. Sio! Datuj, no. Wolisz siedzieć. To to siedź. O, ładnie, ładnie gaworzesz, ładnie, no. Ty być cicho. I jeszcze co było w tym tygodniu? No basen już się całkowicie zlikwidowało. Kaczką i gęsią. No nie przejdę. Przepuścicie mnie kiedyś? No nie wiem, co one śniegu się boją, no ludzie. Nie wiem. Jeszcze... Kura! No. Kurde, drzwiczki się... Dobrze, to jeszcze basen się zlikwidowało. Kulawiec! Basen się zlikwidowało. Ten jedzie, ma podziubany cały grzy... grzebień. No i co? I zima się rozpoczęła, ale to ma dopiero padać. Do jutra ma padać, ale we wtorek ma padać deszcz, czwartek od nowa śnieg. I potem mają być słońce tak gdzieś siedem, pięć stopni bez mrozów. To już wszystko na dzisiejszy odcinek. Oby tak na, na święta był śnieg. A nie sama trawa. O, gęś do Słabca. Jeszcze jej dawne dzieciństwo przychodzi do głowy. Gęś, ty tam była w Słabcu, jak byłaś mała. Teraz to <laughs> już tam nie będziesz pod Słabcem. Dobrze, dobrze, spokojnie. A kacusce oko przeszło. Krople dostały. No co, Polski? Dobra, to już wszystko na dzisiejszy odcinek. Na razie, cześć.